Cześć, zapraszam na test kolejnego wideorejestratora Prestigio. Tym razem to model RoadRunner pięćset sześćdziesiąt pięć G P S, który podobno oprócz tego, że dobrze nagrywa w dzień i w nocy, ma też kilka dodatkowych funkcji. To wszystko sprawdzimy w naszym materiale. Zachęcam do oglądania, a my ruszamy, by to wszystko dokładnie sprawdzić. Tradycyjnie sprawdźmy dokładnie zagospodarowanie zestawu, chociaż spodziewam się tutaj absolutnej klasyki, jak na Prestigio przystało. RoadRunner pięć sześć pięć G P S ma też oczywiście stosowne oznaczenia o specyfikacji na tyle opakowania, więc jeżeli troszkę się orientujemy w temacie, już bez wyjmowania wiemy, z jakim mamy do czynienia sprzętem, ale zagłębimy się do wnętrza. Mamy oczywiście instrukcję obsługi, gdyby komuś była potrzebna. Jest sam wideorejestrator, ale jeszcze w tajemniczym opakowaniu, więc za chwilę dokładnie pokażemy, jak wygląda. Mocowanie do szyby, tak samo minimalistyczne jak w modelu pięćset siedemdziesiąt, więc nie będzie pewnie zajmował dużo miejsca na szybie. Bardzo długi kabel ładowarki samochodowej, więc możemy sobie z przodu albo nawet z tyłu przyłączyć właśnie ową kamerkę. Płytka z oprogramowaniem też na końcu pokażemy oraz przewód do ładowania U S B. Nie mamy wielu elementów, więc tylko łączymy ze sobą dwa i od razu możemy kamerkę przymocować do szyby, co właśnie uczynimy. Nie pozostaje nam nic innego jak ruszyć, nagrywać i testować. Warto byłoby powiedzieć co nieco na temat wyglądu zewnętrznego tego urządzenia. W oczy na froncie rzuci nam się przede wszystkim trzymegapikselowy obiektyw Aptina C M O S Sensor z bardzo szerokim kątem widzenia, sto siedemdziesiąt stopni. Gdy będziemy tak, e, mocno przybliżać jakieś elementy, to oczywiście zauważymy rybie oko, ale już w trasie na pewno nie będzie to nam doskwierać i jakość naprawdę może w pełni zadowolić. Zresztą oczywiście pokażemy Wam też kilka przykładowych nagrań w dzień i w nocy. Sprawdźmy może jeszcze pozostałe krawędzie. Na dolnej przyciski, które będą odpowiedzialne za regulację i nawigowanie po menu, uruchomienie czy zmiana różnych ustawień. Jest też oczywiście możliwość bezpośredniego podglądu tych filmów, które zarejestrujemy, czy zdjęć bezpośrednio na dwucalowym wyświetlaczu L C D. Jest naprawdę czytelny, więc gdy się przyjrzymy, nawet te parametry, które później na filmie są dostępne, też można dostrzec. Tutaj oczywiście oprócz samego wyświetlacza przyciski odpowiedzialne za uruchomienie nagrywania i wykonanie zdjęcia. Wszystko działa tutaj bez zarzutu. Nic nie zauważymy na prawej krawędzi, na lewej natomiast już między innymi A V out, jest też U S B do ładowania czy połączenia z P C-tem. Pod tą zaślepką kryją się H D M I, reset oraz slot na microSD do trzydziestu dwóch gigabajtów.
Oprogramowanie, które dostępne jest w tej kamerce, wygląda identycznie jak w modelu pięćset siedemdziesiąt G P S, który testowaliśmy niedawno, ale może dla tych, którzy nie oglądali, przewertujemy jeszcze te poszczególne ustawienia. W kwestii rozdzielczości mamy tysiąc osiemdziesiąt p, jest siedemset dwadzieścia p i Super H D tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Wszystko nagrywane w trzydziestu klatkach na sekundę. Myślę, że w zupełności możemy sobie w tysiąc osiemdziesiąt p nagrywać, ale gdy będziemy na przykład na telewizorach bezpośrednio chcieli odtwarzać poszczególne materiały, no to wtedy ta wyższa rozdzielczość może okazać się przydatna, a dzięki temu, że mamy H D M I, też bezpośrednio możemy te filmy sobie oglądać. W kwestii jakości nagrania może być normalna, bardzo wysoka czy wysoka. Pozostaniemy oczywiście przy bardzo wysokiej. Dostępna jest też funkcja nadpisywania nagrania, wykrywanie ruchu, wtedy kamerka automatycznie się uruchomi. Tutaj kilka informacji o zasilaniu. Jest też mikrofon, naprawdę dobrze moim zdaniem rejestruje. Możemy ustawić czas trwania poszczególnych materiałów, ale my nie będziemy się na tym teraz skupiać. Po prostu ustawimy tutaj funkcję wyłączoną. Możemy ustawić też numer swojego pojazdu, będzie to wyświetlane tutaj bezpośrednio. Automatyczne wyłączenie zasilania, konfiguracja czasu, znacznik, format, tego nie będziemy teraz pokazywać. Jeżeli nie podobają nam się te domyślne ustawienia automatyczne, kolorystyczne, możemy sobie zmieniać kontrast, ostrość czy balans bieli, ustawienia G Sensor i oczywiście warto wspomnieć tutaj o możliwościach G P S. Dzięki temu, że mamy tutaj wbudowany taki odbiornik bezpośrednio na nagraniu, będzie pokazywana nasza aktualna pozycja i prędkość, co później może się przydać podczas odtwarzania na komputerze. Jest też oczywiście dostępna funkcja W D R, ale mamy również L D W S. To oczywiście ostrzeganie o zmianie pasa ruchu, gdy wyjedziemy po prostu poza linie, które tutaj będą wykryte, kamerka będzie nas ostrzegać. Niestety nie zawsze działa to idealnie, ale w niektórych przypadkach może okazać się coś takiego przydatne. Tak jak wspominałem, filmy czy zdjęcia, które zarejestrowaliśmy, możemy bezpośrednio odtwarzać sobie na wideorejestratorze Prestigio. Kilka ciekawych funkcji, o których jeszcze nie wspomniałem, oprócz tego klasycznego nagrywania naprawdę w dobrej jakości w dzień i w nocy. Mamy też czujnik kolizji. W przypadku, gdy dojdzie do takiej stykowej sytuacji w oprogramowaniu, będzie to stosownie oczywiście zaznaczone. Mamy też bazę radarów P O I. Dzięki temu kamerka będzie nas ostrzegać o różnych ciekawych miejscach czy fotoradarach, jeżeli to wszystko będzie oczywiście aktualne i ustawione. Jest też, tak jak wspomniałem, funkcja wykrywania ruchu, ale i nagrywanie bezpośrednio po uruchomieniu auta. Zapewne zauważyliście na jednej z krawędzi niewielki otwór mikrofonu, dzięki któremu wszelkie materiały wideo rejestrowane są z głosem, w dodatku w całkiem niezłej jakości jak na taką klasę sprzętu.
Dla wielu osób przydatne okażą się zapewne możliwości modułu G P S. W opcjach możemy ustawić wyświetlanie aktualnego położenia i prędkości, co będzie widoczne na zarejestrowanych materiałach. W prawym dolnym rogu pojawiają się też informacje o dacie i czasie oraz wprowadzonej rejestracji. Wszystkie filmiki nagraliśmy w jakości tysiąc osiemdziesiąt p, która naszym zdaniem jest w pełni wystarczająca do takich materiałów. Od razu warto też zwrócić uwagę na bardzo dobrą stabilizację. Modelowi pięćset sześćdziesiąt pięć G P S niestraszne doły i nierówności oraz jakość zarówno w dzień, jak i w nocy, co da się zauważyć nawet na słabo albo kompletnie nieoświetlonych terenach. Wideorejestrator Prestigio RoadRunner pięćset sześćdziesiąt pięć G P S dostępny jest za około pięćset złotych i w zamian oprócz dobrego wykonania tego modelu oraz jakości nagrań otrzymujemy jeszcze kilka dodatkowych opcji, które niestety nie zawsze działają idealnie, a mamy tutaj na myśli głównie wykrywanie linii i ostrzeganie o ich przekroczeniu. Nagrane filmiki możemy później nie tylko odtwarzać na komputerze, ale dzięki oprogramowaniu przeanalizować dokładny przejazd naniesiony na mapę wraz z prędkością i informacjami o różnych nieprzyjemnych zdarzeniach, które mamy nadzieję nigdy się nikomu nie przytrafią.